Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr z tej strony i jeszcze takie dzisiaj na wieczór parę trochę ciekawych newsów. Jestem akurat na Osmosis zonie tokenach i widzę, że fajnie niektóre podskoczyły tutaj kryptowaluty. Najbardziej dzisiaj skoczyło nam, czekajcie, tu jest 24 godziny. Kosmos to 3%, ale 16% neta. Była okazja niedawno ją kupić praktycznie 800 z groszami. Już jest 1100. I tutaj właśnie perełka Yumi 16%, bardzo ładny skok. Co tu mamy jeszcze? Gravity, wiem, że Gravition od Gravity Bridge'a 202%. Bardzo duży skok, bardzo duży. A ogólnie już ile? 3260? Co to jest? Nie, wolumen. Wolumen, że skoczył. Także niedługo chyba, że ten most już będzie w pełni funkcjonalny. Może dlatego już jest ten skok dość spory. Gdzie mieliśmy ten Gravition? I coś jeszcze. Marble 17%. A tak to wszystko tylko po trzycyfrowo był Gravition, reszty 2 czy 3 projekty dwucyfrowo, a tak to jednocyfrowe wzrosty. I parę spadków. Vidulium, Bostrum, Ilsnet, Desmos, Airchain i Chain Rowan 5%. I tutaj mamy jeszcze Akash spadek, ale na Akashu się będzie też sporo działo. Jest przewidzianych parę airdropów ostatnio i co jest ciekawe, na Map of Zone już nam doszedł Omniflix. Także oni się już szykują też do airdropu prawdopodobnie tam za wiele rzeczy, za wiele różnych, za testnety, za pulę płynności, za stakingi, te airdropy mają być tego Flixa, także czekamy, fajna sprawa. Assetmantle ja już mam podliczony za tego Atoma. Zrobiłem tutaj quizik, się pokazał. Quiz możecie zrobić. 21 godzin do końca quizu. 3 pytania i można sobie zrobić. I mi tu calculate na tym portfelu total estimate, czyli planowane, przetłumacz na język polski, całkowite szacowane nagrody u mnie jest 48, a tutaj nagroda chyba na razie jest, a ona rośnie, widzę, bo ostatnio była mniejsza. Cały czas rośnie, na to wychodzi.
Może chodzi o te bloki, że do 6 czy coś w tym stylu. A całkowita nagroda przewidziana 48. Zobaczymy bliżej końca tego airdropu, jak będzie do odbierania, co z tego wyniknie, ile tego będzie można odebrać. No poza tym jeszcze z innych asetów będzie można przecież to sobie zaklejmować, czyli za Starsa, za Akasha, za Juno, także będziemy pilnować tematu. Właśnie, gdzie to było zrzut? Kiedy następny dzień mamy robotę do wykonania? No kurdele. Podział społeczność OpenSea, dostawcy płynności, tutaj to nie to było. Chyba tutaj. Od Prezydence będzie 18 marca, czyli za 2 dni claimujemy od XPRT. Później za Terra 22, 25, 29, 1 kwietnia. Tak, dobra. Czyli za 2 dni mamy następną sprawę do sklejmowania. I teraz Kosmos, Ekosystem Chat, Store, Cryptozone, CRZS. Snapshot już był wzięty jednego 1 januara i claimowanie będzie w czerwcu 8, ale drugi snapshot był jeszcze, widzę, że zrobiony 15, 14 marca, czyli 2 dni temu. Claim TBA, czyli kiedy będzie to można sklejmować, to zobaczymy. Ja sobie już tutaj zaraz tutaj dam informację w obieg, żebyście wiedzieli. Następna sprawa XPRT, nowe pule są dodane, Osmosis Zone, Persistence One i pStake Finance. Aha, czyli to jest na pStake Finance, na to wychodzi. Muszę aż sobie sprawdzić, bo mówię, po prostu wiadomość wyłowiłem. Nie, ale to nie, to raczej będzie na Osmosis, bo to tyle tam jeszcze nie ma na tym puli. 141 pStake Osmo, XPRT 226 i 202 następna pula. Także to prawdopodobnie może sobie wejdę w którąś pulę, jak będą jeszcze jakieś dodatkowe zrzuty. Także fajny procent na start. I dzisiaj filmik rano wyszedł, zamiana Mexa na LK Mexa. Kto jeszcze zobaczy ten filmik, do 12 wieczorem macie czas jeszcze szybko sobie załatwić sprawę związaną z L-Lordem i wrzuceniem tego LK Mexu w staking, żeby się łapać na airdropy. Także obczajcie ten filmik. Następna sprawa, Cerberus nawet fajnie kopie.
No oczywiście. Co rusz dosłownie wchodzę, bo jest duży procent i sobie claimuję właśnie. Sprawdźmy Nomika. Nomik, Nomik, Economic. No, jest. Connect Wallet jest. No już mam 3 do odebrania. Także już mi ponad stówka się zebrała, przekroczyłem tą stówkę cały czas. Staram się nie zapominać i po prostu claimować, dodawać, żeby jak najwięcej tego Nomika sobie tutaj wrzucić. Max. Tak, robię, zawsze sobie zostawiam troszkę więcej niż tutaj przewidziany ten max, żeby później nie było problemów z claimowaniem tego. Następna sprawa, o, już ktoś pukał mnie chyba. Pani wróciła z pracy, ale zaraz będziemy i tak kończyć, już jestem bliżej końca filmiku. Tgrade, cały czas mówiłem o tym Tgrade już od dłuższego czasu, także patrzcie, tutaj już jest strona przygotowana, awaiting mainnet, czyli myślę, że już niebawem będzie jakieś rozdanie i już jest przygotowany do stakingu. Deus Labs w każdym razie strona jest, także może już niebawem będzie ten staking. Gdzieś jeszcze, kurka wodna, coś widziałem i żem se nie za... Bodajże od Sifchaina będzie jakiś airdrop. Sifchain. Tylko nie wiem, czy na tej stronie, czy gdzieś jakiś inny projekt i będzie zrzut na Sifchaina. Cosmos Wallet, Alpha. I ja tutaj nie widzę. To Phantom. O, czyli Phantom właśnie mają oni podpiąć parę sieci pod Sifchaina, także czekam na to. Zobaczymy, co się będzie działo. Nic nie widzę teraz tego, kurde, właśnie nie zretweetowałem sobie i teraz błądzę we mgle. Ale dobra, to nie spieszy się z tym, bo wiadomo, jeżeli jest airdrop, to jeszcze będzie ten airdrop. Info to było praktycznie z dzisiaj, to jak go znajdę, to będzie w następnym filmiku. Także takie drobne newsiki na wieczór. No i tyle. Przypominam o tym T-Grade'zie sobie zrobić. Z powrotem wam wrzucę link do tego i do tego Deus, żebyście mieli już przygotowaną stronę, ewentualnie jak już na przykład będzie, no widzę, że tym na Deus będzie jakiś DAO, też by trzeba było się tu wczytać. Oni będą kombinować.
Także tyle, nie będę przedłużał, bo ale jadę na ostatnią nockę i mam 4 dni wolnego, także jakieś dłuższe filmiki, więcej pogrzeby informacji dla Was, także będą. I przypominam cały czas, że w piątek będzie to losowanie nagród i mówiłem już Wam, że będzie Sentinel, Sifchain do rozdania, Chihuahua, Sap, Peony i Monk. Także będziemy losować jedną nagrodę z tych 6 i osoba, która nas subskrybuje, komentuje i lajkuje i filmiki mówiłem, od tej soboty co była, do piątku te filmiki biorą udział w tym losowaniu. I tak samo po tym losowaniu następny tydzień i następne filmiki biorą w następnym losowaniu na następną nagrodę. Także warto subskrybować i może się uda komuś z Was wygrać. Także zapraszam bardzo do subskrypcji kanału i działania w tym temacie. Także trzymajcie się, cześć!